LuxPaw w Morzywole to nie tylko centrum ogrodzeń, to także producent loftowych mebli i artykułów do domu, na przykład stylowy hoker z siedziskiem jedyne sto siedemdziesiąt złotych. Możliwość wyprodukowania przedmiotu pod wymiar i życzenie klienta. Więcej podobnego asortymentu znajdziecie klikając w baner LuxPaw na T K N dwadzieścia cztery kropka P L.
Jest to suszyć ty za wami, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Mamy osiemnasty konkurs pieśni i poezji patriotycznej, który jest tradycyjnie u nas odbywa się od kilku lat. Ten rok jest bardzo obfity. Wiele osób odpowiedziało na nasz apel. Y, Ogólnie uczestników mamy dwieście sześćdziesiąt, w tym mamy dwadzieścia osiem zespołów. Radością wielką jest dla nas, że dzieci podjęły piękną taką inicjatywę śpiewania i deklamowania wierszy. Dziękujemy pięknie nauczycielom, którzy ich przygotowali za ten trud. My konkurs organizujemy z potrzeby serca w celu podniesienia świadomości patriotyzmu w sercach młodego pokolenia, żeby wiara o tych, którzy oddali za życie, za Polskę, za naszą wolność, przetrwała. Z szacunku i miłości do ojczyzny i do osób, które się, którzy się przyczynili do ich wolności. Nasz konkurs odbywa się pod hasłem Kocham moją ojczyznę. Jest to regionalny etap, natomiast do etapu diecezjalnego zostaną nominowane osoby z pierwszych miejsc z naszego konkursu. Etap diecezjalny będzie odbywał się w Radomiu w miesiącu kwietniu tego roku. Patronuje, patronat honorowy nad naszym konkursem objął pasterz naszej diecezji, ksiądz biskup Marek Solarczyk oraz starosta konecki, także marszałek województwa świętokrzyskiego, wojewoda świętokrzyski oraz proboszcz naszej parafii, ksiądz Dariusz Stańczyk.
Stare polskie drzewa, wiatr historii wieje i w gałęziach cicho śpiewa załzane dzieje. Wiedzą o tym wszystkie dzieci, od aż po morze, że nas strzeże od stuleci białopióry orzeł. A my słuchamy wiatru śpiew, tańczymy sobie pośród drzew, chlapiemy się w strumykach, Pragniemy deszczu bryka.
Dzisiejszy osiemnasty konkurs pieśni i poezji patriotycznej odbywa się w Gowarczowie. Pamiętam, jak obejmowałem urząd wójta, to był dwa tysiące czternasty rok, te konkursy pieśni, poezji i pieśni patriotycznej odbywały się na terenie całego powiatu. Jak widać, chyba władzom innych miejscowości ten konkurs sprawiał w organizacji dużo trudności, także mogę powiedzieć, że tutaj powoli się tak wycofali. Takie miasto jak Końskie, jak Fałków, pamiętam, jak jeździłem na te konkursy, tutaj Gowarczów przejął inicjatywę. Z tego miejsca nawet mogę powiedzieć, że podziękować tym innym gminom, które nie organizują tego konkursu, a że organizuje gmina Gowarczów, dlatego że dla nas to jest bardzo duża promocja. Jak widzicie Państwo, tych osób jest bardzo dużo. Ten konkurs się odbywa w bardzo takiej atmosferze fajnej, patriotycznej, w duchu rozwoju tego patriotyzmu. Także cieszę się, że u nas, u nas po raz kolejny ten konkurs się odbywa.
Takie miejsce na mapie świata, gdzie mieszka mama, ja, no i tata. Gdzie płynie Wisła, gdzie są Mazury, u góry Bałtyk, na dole chmury. Tu słowie Kościół wszystkich zachwyca, miasto Warszawa, nasza stolica. Na orła zdobi złota korona, flaga polskiego biało-czerwona. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała. A dowód miłości tego okazała, a dowód miłości tego okazała.